Poniedziałek, dwudziesty czwarty tydzień zwykły. W pierwszym czytaniu święty Paweł pisze do Koryntian w pierwszym swoim liście o pewnych zgorszeniach, które się dokonywały w związku z Eucharystią. Ale mówi tak: zresztą muszą być wśród was rozdarcia, żeby się okazało, którzy są wypróbowani. To, co jest złe w Kościele, to, co jest skandalem, to, co jest niedobre, godne potępienia, musi to być, mówi święty Paweł, żeby się okazało, którzy wśród was są wypróbowani. Ci, którzy nie są wypróbowani, odejdą przez to, że sami przecież byli tymi, którzy te rozdarcia próbowali, albo odejdą dlatego, że się po prostu zgorszyli tymi rozdarciami. Natomiast człowiek ewangeliczny, człowiek mocny, człowiek, który buduje dom na skale, chociażby potoki wezbrały, zerwał się wicher, to on nie runie, bo na skale był utwierdzony. Jakby te trudności, które są w życiu, one, one ciągle są jakby egzaminem, czy, czy testorem naszej wiary. I my bardzo często się bulwersujemy, czemu się zdarzają takie skandale, czemu jest coś negatywnego. Mamy pretensje, że ludzie takie rzeczy robią. Mamy pretensje, że są wojny, że są cierpienia. A nie mamy pretensji do siebie, że jesteśmy słabi, żeśmy nie budowali na skale, żeśmy budowali na piasku. Dlatego się rozlatuje cała nasza wiara. Dlatego nie tyle bądźmy zdenerwowani na to, że są trudności na świecie, czy błędy, czy grzechy, co starajmy się samych siebie umacniać i być tak blisko Pana Boga, żeby nic nas nie zdołało odłączyć od Jego miłości. Psalm czterdziesty mówi o tym, że, że Pan Bóg nie chce jakichś ofiar krwawych, że Jego najbardziej cieszy to, że po prostu my spełniamy Jego wolę. I kiedy refren psalmu mówi: głoście śmierć pańską, aż powtórnie przyjdzie, to w jakim sensie on wiąże się z tą wolą Bożą, bo, bo czasem pełnienie woli Bożej może boleć, może nawet kończyć się śmiercią. Mamy wielu męczenników. I to jest umieranie naszej woli. Chcielibyśmy po swojemu, chcielibyśmy zgrzeszyć, chcielibyśmy robić nie tak jak Pan Bóg, chcielibyśmy po prostu mieć swoją wizję. I my często umieramy sobie, ale ta śmierć jest błogosławiona, ta śmierć prowadzi do nowego życia, ta śmierć prowadzi do zmartwychwstania. Nie bójmy się umierać swojej własnej woli. Nie bójmy się rezygnować ze swojego ja, kiedy Bóg przychodzi, bo On, On, On da nam to, czego my nigdy nie możemy dać sobie ani innym. Ewangelia mówi o uzdrowieniu sługi setnika. Pamiętamy słynne uzdrowienie, że setnik nawet nie chce, żeby Jezus przychodził do jego domu, tylko mówi: powiedz tylko słowo, a mój sługa będzie zdrowy. Wierzę Twojemu słowu. Wierzę, że Twoje słowo ma moc tak mocną, tak uzdrawiającą, że nie potrzebuje Twojej obecności. To jest niesamowite. My także nie możemy dotknąć tak Jezusa jak apostołowie. Nie przyjdzie do naszego domu tak, jak nie przyszedł do domu setnika, ale możemy uwierzyć Jego słowu. Możemy uwierzyć Jego słowu, uwierzyć słowu o życiu wiecznym, słowu o przebaczeniu, słowu o miłości wzajemnej. Nie potrzebujemy nie wiadomo jakich cudów, ani nie potrzebujemy nie wiadomo jakich objawień. Potrzebujemy przede wszystkim wiary w słowo Jezusa. Obyśmy uwierzyli w słowo Jezusa, a wtedy naprawdę zaczną się cuda.
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.